Szkoleniowiec gospodarzy braci Kowalików. W kasku czerwonym Mirosław Kowalik, w kasku niebieskim Marcin Kowalik. Popatrzmy, 14. wyścig przy czteropunktowym prowadzeniu drużyny zielonogórskiej i bardzo dobry start pary toruńskiego Apatora DGG Toruń. Mirosław Kowalik, Marcin Kowalik, ale błąd popełnia Marcin Kowalik. Wykorzystują to zielonogórzanie i wychodzą na drugą i trzecią pozycję. Prowadzi Mirosław Kowalik, za nim Grzegorz Walasek, trzeci Sławomir Dudek, teraz próbuje jeszcze atakować po wewnętrznej Sławomira Dudka. Marcin Kowalik próbuje stoczyć się wyrównany bój z doświadczonym jeźdźcem w plastronie z myszką Miki na piersiach, ale doświadczenie Sławomira Dudka bierze górę. Zielonogórzanie widzą, że nie mogą pogonić za Mirosławem Kowalikiem, że nie są w stanie go dogonić. Pilnują drugiej i trzeciej pozycji, która przybliża zawodników ZKŻ-u Polmos do zwycięstwa. A upadek ma Marcin Kowalik, szarżujący tam na jednym z łuków. Na szczęście nic zawodnikowi Apatora DGG Toruń się nie stało. Zwycięża jego starszy brat z ogromną przewagą nad dwójką Zielonogórzan, ale ten remis przybliża zawodników ZKŻ-u Polmos do końcowego sukcesu. To oczywiście nie jest Mirosław Kowalik, jego młodszy brat Marcin. Zwyciężył jednak Mirosław Kowalik, dla niego 3 punkty, 2 punkty.